Kamil, powiedz szczerze, jest trochę niedosytu po tym odwołaniu drugiej serii dzisiaj?
Oczywiście, że tak. Szkoda, że tej drugiej serii nie było, bo mieliśmy dobre takie przetarcie w pierwszej. Myślę, że tutaj mogliśmy spokojnie powalczyć o lepszy wynik. No ale cóż, tak bywa w skokach. Z taką sytuacją już mierzyliśmy się nie raz i dzisiaj zmierzyliśmy się kolejny raz. Uważam, że i tak dobrze zaczęliśmy ten sezon. Czwarte miejsce nie jest złe. O niebo lepsze niż w roku ubiegłym.
A powiedz, jakbyś ten swój skok dzisiejszy scharakteryzował krótko? Jak on był w twoim odczuciu?
Szkoda, że nie był taki jak wczoraj, bo <laughs> na pewno byłoby dużo lepiej. Ale nie był to zły skok. Był to taki solidny, taki jak oddawałem wcześniej na treningach. Może bez takiego błysku jak ten wczorajszy kwalifikacyjny, ale uważam go za dobry. Taki normalny skok. No.
Pytam tu wszystkich zawodników, co sądzą o tym, że inauguracja odbywa się w Klingenthal, a nie w Skandynawii. Jednak wszyscy są za tą opcją niemiecką właśnie w przyszłych sezonach. Ty też się przyłączysz do tego zdania? Wolisz Klingenthal niż powiedzmy mroźne Kuusamo na początek Pucharu Świata?
Zdecydowanie. <laughs> Z Kuusamo akurat nie mam najlepszych wspomnień. No ale cóż, historia jest historią. Mam nadzieję, że w tym roku będzie inaczej i to Kuusamo się odczaruje. Ale wracając do pytania, to uważam, że ta opcja tutaj startu sezonu właśnie w Niemczech, w Klingenthal, jest bardzo dobra. Widać, że Niemcy przyłożyli się do pracy, przygotowali dobrze tą skocznię i mogliśmy spokojnie sobie zacząć sezon.
Skarżyli się wczoraj niektórzy zawodnicy po treningach, na przykład Simon Ammann, że ten śnieg jest nierówny, że ma jakieś tam wyboje, grudki, ale ty chyba nic takiego nie odczułeś, prawda?
Troszkę można to było czuć, ten śnieg nie jest w najlepszym stanie. Widać, że to jest, czuć nawet pod nartami, że to jest śnieg jakby przechowywany z zeszłego roku, on jest taki bardziej mączkowaty. Nie jest taki szybki, śliski jak świeży śnieg, prawda? No ale zrobić śnieg z niczego przy tej pogodzie, która teraz jest, ja myślę, że i tak jest dobrze.
A powiedz mi jeszcze, obserwowałeś na ostatnich treningach zgrupowania przed sezonem Piotra Żyłę. Czy spodziewałeś się, że on aż tak wypali w tym sezonie, że aż tak fenomenalną formę osiągnie już na dzień dobry?
Oczywiście, że tak. Piotrek jest bardzo dobrym zawodnikiem, pracuje cały czas na to, żeby być lepszym i no i cóż, skoczył super skok i sobie zasłużył, żeby polecieć tak daleko.
Dziękuję za rozmowę. Życzę powodzenia jutro.